Im więcej powiesz teraz, tym bezpieczniejsza będziesz.
Tak się mówi do kogoś, komu chce się wpakować kulkę między oczy.
Nie. Tu nie rozlewa się krwi. Chcę informacji.
Po prostu chcesz się zemścić po tym, jak zrobiłam z ciebie pośmiewisko.
Może troszkę. A więc, co wiesz o protokole Valorant?
Więcej niż myślisz.
Oświeć mnie.
Znam wasze wytyczne operacyjne. Wiem, gdzie znajduje się główna siedziba, co składa się na ekwipunek, budżet na badania, archiwa misji z 6 miesięcy i wnioski urlopowe każdego agenta, któremu chce się takie zgłaszać. Mam kontynuować?
Imponujące.
Taki już mój urok.
Jak tego dokonałaś?
Mam sposoby.
Na przykład?
Nie każdy tropiciel sekretów potrzebuje kamery.
Twoje promieniste moce, o których już trochę wiem.
No cóż.
Gdy pierwszy raz się do nas odezwałaś, wspomniałaś, że kogoś ci zabrano.
Dokładnie.
Rozwiniesz temat?
Po co? Wiesz, co zrobiłeś.
To nie ja. Nie zajmujemy się porwaniami.
Co ty nie powiesz?
To prawda. O ile cokolwiek to dla ciebie znaczy.
Jeżeli to nie ty, to kto?
Pozwól, że coś ci powiem, moja droga. I posłuchaj mnie uważnie. Oprócz tego świata istnieją jeszcze inne. No, nareszcie jakieś konkrety.